Lublin.
czternaście minut po godzinie ósmej. Wojciech Brakowiecki, witam, dzień dobry. Witam też w studiu gościa profesor Mariusz Mazur, historyk z Uniwersytetu Marii Curie Skłodowskiej. Dzień dobry.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Panie profesorze, wczoraj ambasador Izraela był, kolokwializm, na dywaniku w Ministerstwie Spraw Zagranicznych. To wszystko w związku z wypowiedzią, jaka pojawiła się no, na takim ważnym, o ile nie najważniejszym portalu historycznym Izraela w Instytucie Yad Vashem. Polska była pierwszym krajem, gdzie Żydzi zostali zmuszeni do noszenia wyróżniających ich opasek. Chodzi o opaski z gwiazdą Dawida. I z jednej strony to prawda, bo rzeczywiście tak było, że Polska była tym pierwszym krajem, gdzie ten obowiązek wszedł, tyle tylko, że no, diabeł tkwi w szczegółach.
No i właśnie tutaj wchodzimy już w szczegóły i część z tej wypowiedzi jest prawdziwa, część jest nieprawdziwa. Ja może powiem o tym, że instytucja Yad Vashem to jest bardzo zasłużona instytucja, powstała jeszcze na początku lat pięćdziesiątych. Powołał ją do życia Kneset, czyli parlament izraelski. Ona miała na celu upamiętnianie oraz badanie przeszłości, jak to jest napisane w nazwie, męczenników i bohaterów Holokaustu. Ona faktycznie przez wiele lat prowadziła i badania naukowe, i z tych badań naukowych dzisiaj bylibyśmy w zupełnie innym miejscu o rozumienie nasze Holokaustu, ale też prowadziła działalność upamiętniającą, znaczy budowała pomniki, muzea. To jest instytucja, która przyznaje medale sprawiedliwych wśród narodów świata.
Sprawiedliwy.
Przypomnieć należy, że Polacy no, z oczywistych względów mają tych, tych odznaczeń naj, najwięcej. Natomiast jeśli, jeśli chodzi o tę wypowiedź, to można, nie można powiedzieć, że to jest wypowiedź kontrowersyjna, niepotrzebna, dająca do myślenia, ale z którą się trudno zgodzić. Nie, to jest wypowiedź po pierwsze nieprawdziwa, to znaczy to jest kłamstwo, po drugie to jest wypowiedź głupia. Dlaczego mówię kłamstwo, a nie wypowiedź nieprawdziwa? Nieprawdziwa byłaby wtedy, kiedy słowa te wypowiedziałby ktoś, kto się na tym nie zna. Natomiast Yad Vashem to jest ostatnia instytucja, która mogłaby dopuścić, żeby mówił tam ktoś, kto się nie zna na tym konkretnym zdarzeniu, na tej konkretnej kwestii. Faktem jest, że Hans Frank, Frank stojąc na czele generalnego gubernatorstwa, czyli tych ziem polskich, które nie zostały wcielone do trzeciej Rzeszy ani do Związku Radzieckiego, wprowadził tego dwudziestego trzeciego listopada tego typu obostrzenie. Ono miało wejść od pierwszego grudnia, co zauważyli od razu polscy historycy. Natomiast te pierwsze słowa o tym, że to było, że to było polskie państwo, są słowami nieprawdziwymi. Polskiego państwa fizycznie już nie było. W tym momencie te ziemie były po prostu pod niemiecką okupacją, więc trudno się spodziewać, że mówienie o polskim państwie w nieświadomy sposób przeszło przez, przez usta czy przez klawiaturę tego, tego kogoś to wpisuje.
Sam... Panie, panie profesorze, manipulacja, no bo konstrukcja zdań w oczywisty sposób jest tak wieloznaczna, albo daje tak szerokie pole do a, interpretacji, nie chcę powiedzieć manipulacji. No właśnie.
Jeszcze raz podkreślę, tutaj nie ma szerokiego pola do interpretacji, dlatego mnie zdumiały wypowiedzi później zarówno władz Yad Vashem, jak i pojedynczych historyków izraelskich, którzy twierdzili, że to jest kwestia oczywista, że mówi się tam o niemieckim, niemieckim sprawstwie i że to Niemcy byli decydentami.
To może, może skrót myślowy, tak jak, tak jak polskie obozy śmierci.
Pada, pada Tak, tak jak polskie obozy śmierci, skrót myślowy, który, z którym Polska na szczęście walczy i polskie, polska polityka historyczna na szczęście walczy i polskie państwo na szczęście, na szczęście walczy. One się zdarzają co jakiś czas. Mam wrażenie, że ostatnio trochę rzadziej na szczęście, ale one wynikają z, albo z ignorancji, albo z no, kompletnej niewiedzy, ale też z takiego braku świadomości. Pamiętajmy o tym, że my myślimy kategoriami polskimi i dla nas perspektywa polska jest najważniejsza, tak jak dla Izraela jest naj, izraelska najważniejsza, ale ktoś w Peru, Nepalu, Kongo czy w Portugalii nie ma takiej wiedzy jak my.
I nie musi tego wiedzieć.
I nie musi tego wiedzieć, tak jak my nie znamy historii ich, stąd należy być tutaj precyzyjnym. Jeśli pada słowo o polskim państwie, to tego państwa już nie ma. Przedstawicielami tego państwa jest, są polskie władze w tym momencie znajdujące się we Francji. A więc tutaj całą odpowiedzialność biorą okupanci, ponieważ z punktu prawa międzynarodowego Polska wówczas była już pod okupacją, a więc należy być bardzo precyzyjny. Szczególnie, że są to słowa, które są bardzo mocno krzywdzące dla Polaków, którzy również byli wówczas ofiarami.
Korci mnie, żeby zadać panu pytanie, czy to nie jest, czy to nie jest konsekwencją tego, że może my za słabo domagamy się tej prawdy, albo za słabo ją artykułujemy. To, że Polska również była ofiarą.
Wydaje się, że polska polityka historyczna w tym momencie wygląda dość dobrze. No, oczywiście wiadomo, że wspaniale byłoby, gdybyśmy wydawali jeszcze więcej książek i jeszcze więcej filmów za granicą, żeby ten polski głos był znacznie bardziej słyszany. Niestety przez ostatnie kilka lat było tak, że raczej się nie wydawało polskiej, polskiej nauki i książek historycznych za granicą, było to wręcz ograniczane. No, na szczęście dzisiaj jest tego troszeczkę więcej.
Moim zdaniem, bez względu na to, jak, dale-, jak głęboko i daleko byśmy wchodzili, to tego typu zdań nie unikniemy, jeśli one są wypowiadane w sposób świadomy i mają jakieś konkretne cele. A moim, według mnie to zdanie miało konkretny cel.
A jaki miało cel?
Ja wpadłem tutaj na takie no, trzy strategie, trzy pomysły. Jeden, jeden pomysł jest kompletnie według mnie nieprawdziwy, ale wymieniam go ze względów analitycznych. To jest no, głupota tego, który to wpisywał, nie wiem, brak, brak znajomości, znajomości języka, znajomości kontekstu, ale tak jak powiedziałem, to jest możliwe, ale kompletnie nieprawdopodobne.
A ten drugi?
Nieprawdopodobne. Drugi jest taki, że to jest szerszy plan pewnego działania antypolskiego wpisujący się w politykę czy geopolitykę współczesną. Chodziło o to, żeby wzbudzić niechęć pomiędzy Polakami a, a Żydami. To się na szczęście nie udało. Jest też trzeci plan, bardzo szybko, jednym zdaniu dosłownie, że jest to pewna zemsta kilku osób w Yad Vashem za wypowiedź jednego z polskich polityków kilka dni wcześniej, czy kilkadziesiąt godzin wcześniej przy obozie Auschwitz.
Panie profesorze, pozwoli pan, że tę rozmowę będziemy kontynuowali o polityce historycznej, ale to już nie na antenie. Odsyłam wszystkich państwa do naszych mediów społecznościowych. Tam będziemy z panem profesorem jeszcze mogli porozmawiać. Profesor Mariusz Mazur, historyk z Uniwersytetu Marii Curie Skłodowskiej. Panie profesorze, istnieje taka perfekcyjna polityka historyczna, którą mogą państwa tak doświadczone Holokaustem, zagładą jak Polska i Izrael prowadzić?
Najpierw trzeba było zadać pytanie, co to jest w ogóle polityka historyczna. Ja przyznam, że prowadzę zajęcia na temat polityki historycznej, to są, to jest trzydzieści godzin. Chyba nie mamy aż tyle czasu, e, e, ponieważ, ale również przez te trzydzieści godzin jestem w stanie, e, opowiadając studentom pewne rzeczy, prze, prześliznąć się trochę po tej problematyce.
Niestety.
Ale zacznijmy od tego w takim bardzo wielkim skrócie, czym jest polityka historyczna. To jest działanie ośrodków państwowych czy instytucji państwowych, ale także pozapaństwowych w celu wykreowania i podtrzymania pewnej wizji przeszłości, która jest potrzebna dzisiaj. I ją można prowadzić na różne sposoby. Można prowadzić to w sposób rzetelny i uczciwy. I mamy to szczęście, że w demokracjach polityka historyczna, tego pojęcia używa się w liczbie mnogiej, ponieważ są możliwe różne polityki historyczne i bardzo dobrze, mamy pluralizm polityk historycznych, to więc różne instytucje mogą je prowadzić, one się uzupełniają, czasami się wykluczają, ale też na tym polega uprawianie nauki, żeby dyskutować ze sobą. W pytaniach, w państwach autorytarnych czy totalitarnych polityki historycznej używa się jako takiej pałki do wykreowania własnej, jedynej wizji przeszłości. Wszystkie inne są zakazane, a ci, którzy je głoszą, są eliminowani albo przynajmniej odbiera im się głos. Więc tak jest we współczesnej Białorusi, Rosji czy w Korei Północnej. Na szczęście to są skrajne przypadki.
No ale to skrajne przypadki.
Na szczęście no, tę politykę historyczną nawet w systemach demokratycznych można w bardzo różny prowadzić y, sposób. Można y, ją prowadzić po prostu w sposób nieuczciwy i przemilczać pewne rzeczy. Y, Problem z polityką historyczną jest taki, że nie da się powiedzieć o wszystkim. No zawsze będą te fragmenty dziejów, które będą bardzo istotne. W drugiej Rzeczypospolitej najwięcej mówiło się o powstaniu styczniowym i o odzyskaniu niepodległości, ale już pomijało się na przykład powstanie listopadowe, czy, czy, czy kościuszkowskie, czy, czy, czy wcześniejsze dzieje. W ogóle z polityką historyczną jest ten kłopot, że ona lubi martyrologię i lubi walkę, a to oznacza, że jest konfrontacyjna.
A więc lubi antagonizować.
Tak, jest konfrontacyjna, mniej w niej mówi się o Marii Skłodowskiej-Curie, no bo to jest mniej ciekawe niż krew, niż walka, niż wojna. Jest to do pewnego stopnia w polsk- z polskiej perspektywy zrozumiałe, dlatego że mieliśmy taką historię, jaką mieliśmy. No, dziewiętnasty wiek to, są, to, to jest ciągła, ciągła walka, ciągła walka o niepodległość, części przynajmniej społeczeństwa, stąd, ale to też lepiej się sprzedaje niż taka zwyczajna polityka mówienia o tym, jak się, nie wiem, żyli ludzie w dziewiętnastym wieku, jest mniej fajne niż opowiadanie o tym, jak się bili ci ludzie, tak? To trochę tak jak dzisiaj z mediami. Jakby pan w tym momencie nie zaprosił mnie, tylko zaprosił jakiegoś polityka, który kogoś wyzwał, yy, powiedział coś kontrowersyjnego, to i klikalność, czy, czy słuchalność byłaby...
O, to by nam skoczyła na pewno.
No więc właśnie, yy, natomiast tutaj chodzi o to, o, o rzetelną wiedzę, a nie o to, żeby, żeby klikalność była większa. I to jest ten kłopot współczesnego świata.
Panie profesorze, w politykę historyczną tej, o której mówimy, bardzo łatwo mogą się zakraść, może nie wszelkie, ale takie naprawdę standardowe, kluczowe mechanizmy propagandy.
Yy, hmm, polityka historyczna to jest do, do pewnego stopnia propaganda, tak? Tylko zależy, jak się ją uprawia. Bo, czy uprawiamy ją w sposób mądry yy, i uczciwy, czy nieuczciwy, ale tak naprawdę to, co nazywamy propagandą w przypadku państw yy, nie, niedemokratycznych, to, to też jest polityka historyczna, to prowadzona takimi metodami. A tak jak powiedziałem, no ona może być uczciwa i rzetelna, ale może być też zakłamana yy, i prowadząca do skonfliktowania ludzi, do postawienia na swoim. I bardzo często tak się przecież dzieje. To widzieliśmy również w Polsce po osiemdziesiątym dziewiątym roku, no ale w Polsce przed osiemdziesiątym dziewiątym, czyli w P R L, widzieliśmy to w doskonale.
Kontekst, źródła, albo odwrotnie, źródła i kontekst to powinien być standard, fundament.
No tak, i Interpretacje zgodne z tymi źródłami. Oczywiście <laughs> problem z historią jest taki, że my niby dążymy do prawdy, ale ta prawda jest tak, tak strasznie odległa, że strasznie do niej trudno dojść. Ja ostatnio wygłaszałem jakiś referat na jednej z konferencji, gdzie mówiłem o tym, dlaczego historycy piszą nieprawdę o historii. To jest naprawdę bardzo skomplikowane, bo de facto każde stwierdzenie jakieś bardziej złożone o przeszłości jest już interpretacją i jest kontekstem, a więc to z, z natury rzeczy nieco fałszuje tę przeszłość, ponieważ jedne wątki podkreślamy, inne usuwamy. Chodzi o to tylko, żeby tutaj być po pierwsze rzetelnym, to znaczy, że, żeby nie działać w sposób tendencyjny, żeby nie zastanawiać się, jak udowodnić jakąś, jakąś tezę, ale jak w rzeczywistości to wyglądało. Na, powinienem w ogóle zacząć od tego, czym jest historia. Uprawianie historii to nie jest odkrywanie prawdy, tylko to jest budowanie obrazu przeszłości na podstawie źródeł, na podstawie tych mechanizmów, które sobie wypracowaliśmy, tej, tej, tej nauki, którą sobie wypracowaliśmy, tych instrumentów, które mamy oraz oczywiście podlegamy jak każdy epoce, w której żyjemy. A więc współcześnie ta historia inaczej jest uprawiana niż była uprawiana pięćdziesiąt czy sto czy, czy, czy dwieście lat temu. Tak?
A w tym wszystkim jest miejsce na, na wrażliwość, na jakąś formę empatii historycznej?
To w gruncie rzeczy zależy od y, historyków. Y, to jest pewien problem nasz. No, nigdy nie będziemy pisali y, historii z perspektywy kogoś, kto stoi na wieżyczce w obozie koncentracyjnym, tylko zawsze z perspektywy tego, który był y, ofiarą w tym obozie. Tak? To znaczy y, i tutaj już jesteśmy w tym momencie subiektywni w jakiś sposób, ale nie jesteśmy w stanie tego przejść. To trochę tak jak oglądając filmy, zawsze się stoi po stronie tych dobrych, a nie po tych, ty, ty, tych złych i tak samo jest w historii. Z pewnością ona musi być empatyczna. Były takie przykłady historii, która miała być całkowicie neutralna, nieempatyczna. Natomiast wielu historyków jednak podchodzi do zdarzeń z przeszłości no, w taki sposób również uczuciowy, gdzie widzi się pewne problemy. No, nie wyobrażam sobie, chociaż niestety to się zdarza, na szczęście nie, nie wśród historyków, albo rzadko wśród historyków, bardziej wśród publicystów i polityków, nie wiem, podchodzenie choćby do tego tematu żydowskiego i opowiadanie o tym, jak to Żydom się świetnie żyło w gettach i zwracanie uwagi na to, a nie widzenie kontekstu, nie widzenie tego, że oni w tych gettach ginęli, że nie każdy z nas chciałby się w czymś takim, w takiej sytuacji znaleźć.
Ten kontekst musi być wyraźnie za-, zarysowany, ale to, o czym pan wspomniał, bo do tego cały czas będziemy pewnie teraz w tej naszej rozmowie nawiązywać, że Te relacje polsko-żydowskie są często ograniczane właśnie do, do Holokaustu, do okresu zagłady. Przyjeżdżają wycieczki, bardzo lubimy, cudzysłów lubimy to podkreślać, że jedyne co zwiedzają, to zwiedzają y, miejsca zagłady. Rzadko kiedy e, można się pochwalić takimi miejscami jak chociażby Brama Grodzka, Teatr N, który kultywuje tę historię tutaj tej części, no, bądź co bądź czterdzieści, czterdzieści procent Lublina przedwojennego to była społeczność żydowska. Tego kontekstu historycznego czasem próżno szukać.
No, przypomnijmy, że historia Żydów na terenie Polski to jest historia, historia ośmiuset lat. Oni tutaj byli od ośmiuset lat. Czasami te relacje polsko-żydowskie były lepsze, czasami, czasami gorsze. Musimy zrozumieć wycieczki, które przyjeżdżają tutaj na dwa trzy dni i chcą zobaczyć jak najwięcej, a przyjeżdżają tutaj po to, żeby zobaczyć te miejsca Holokaustu. Pamiętajmy jednak, że Polska jest dla Żydów wielkim grobem, że Auschwitz jest grobem około miliona Żydów, znaczy ponad milion sto czy milion dwieście tysięcy ludzi, którzy tak zginęli, to z tego znakomita większość to są Żydzi i musimy to zrozumieć, to mam wrażenie czasami się nie, nie przebija. Ale też no, chciałbym powiedzieć o tym, że w Izraelu, podobnie jak w Polsce, zawsze znajdą się radykałowie, którzy będą chcieli coś ugrać na tym, tak? I wykorzystują historię po to, żeby współczesne cele osiągnąć.
Polityczne.
Polityczne cele, bardzo różne inne. Problem jest taki dzisiaj, że <clears throat> żyjemy trochę w epoce postprawdy, to znaczy coraz mniej interesuje nas rzeczywistość, również ta przeszła, a coraz bardziej chęć udowodnienia własnych poglądów. Tak było zawsze, że ludzie woleli słuchać, słuchać tego, co jest miłe dla ucha i co, co, co jest dla nich zrozumiałe. Jest takie zdanie z teorii propagandy, które mówi o tym, że gazetę kupuje się i czyta nie po to, żeby się czegoś dowiedzieć, ale żeby znaleźć argumenty na, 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 na rzecz własnych poglądów. Dzisiaj byśmy powiedzieli internetu. Z internetu szuka, yy, szuka się w internecie i znajduje się tam informacje nie po to, żeby się czegoś dowiedzieć, tylko żeby potwierdzić własne poglądy. Natomiast dzisiaj ma, jesteśmy w trochę innej sytuacji, ponieważ dzisiaj mamy media społecznościowe, które doprowadziły do tego, że faktycznie żyjemy w bańkach informacyjnych i że yy, przestało nam to przeszkadzać. To jest ten problem.
Przeszk- przestało nam przeszkadzać to, że często jesteśmy manipulowani, a dezinformacja jest standardem.
Nawet nie chcę... Nie chcemy nawet tego zauważać, chcemy potwierdzić to, co, to, czym myślimy, bo tak jest łatwiej. Tak? Mamy pewien świat skonstruowany, łatwiej jest w nim się utrzymywać, a jeszcze jak widzimy, że są ludzie, którzy nas w tym popierają, to w ogóle jest, jest nam e, fajnie, łatwo i przyjemnie. A wyjście poza ten świat może być trudne, no bo ponieważ musimy trochę zweryfikować swoje poglądy, musimy się czegoś nauczyć i to jest coraz większy kłopot, e, również w edukacji.
Unikajmy tego kłopotu.
Zdecydowanie tak.
Mariusz Mazur, historyk z Uniwersytetu Marii Marii Curie-Skłodowskiej był gościem Radia Lublin. Pięknie dziękuję, panie profesorze.
Dziękuję bardzo.